Ja pragnącemu dam darmo ze źródła wody życia. Księga Objawienia 21:6. Ta woda jest niezdatna do picia. Takie lub podobne ostrzeżenie często znajduje się przy przydrożnych studniach oraz dworcowych kranach. Każdy wie, że woda czerpana w tych miejscach nie spełnia norm sanitarnych, a może spowodować chorobę. Kto pomimo tego się jej napije, sam bierze na siebie odpowiedzialność za przykre konsekwencje. Podobne ostrzeżenie umieszcza Bóg przed licznymi źródłami nieczystych wód tego zepsutego świata. Kinem, telewizją, grami komputerowymi, prasą, treściami przekazywanymi przez internet, spotkaniami tanecznymi i innymi tak zwanymi rozrywkami. Kto ma oczy otwarte, ten dostrzega znak ostrzegawczy. Woda niezdatna do picia. Wszystkie te rzeczy nie są odpowiednim napojem dla ludzkiej duszy. Nie tylko dlatego, że są niezdrowe, lecz również dlatego, że często są bardzo szkodliwe lub wręcz trujące. Te mętne wody nie potrafią zaspokoić pragnienia duszy. Ich spożywanie dla wielu ludzi skończyło się nieodwracalną na wieczność szkodą. Bóg nie tylko ostrzega ludzi przed wodą, która poważnie szkodzi, lecz także oferuje nieskazitelnie czystą wodę, wodę życia. Wodę życia. Ta woda życia przynosi uzdrowienie i zbawienie i zaspokaja wszelkie dotychczas niczym niezaspokojone, głębokie pragnienia ludzkiej duszy. Czy nie chciałbyś posiadać tej wody? Wsłuchaj się w głos Pana Jezusa Chrystusa, który wzywa i ciebie. Jeśli kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jana, 7 rozdział, 37 werset. Nie trudź się już więcej, aby daremnie zaspokajać swoje pragnienie przy zatrutych źródłach tego grzesznego świata. Każdy, kto pije tę wodę, znowu pragnąć będzie, mówi Pan Jezus w Ewangelii według Jana, 4 rozdział, 13 do 14 wersetu. Ale kto napije się wody, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki. On chce całkowicie za darmo dać ci wodę, która wytryskuje ku życiu wiecznemu.
Ja pragnącemu dam darmo ze źródła wody życia. Księga Objawienia 21:6.